A kuku, witam ponownie. Kurwa mać. No to co? Kontynuujemy naszą dziką przygodę. Te. Co mieliśmy teraz robić? A, te zadania uaktywnić. No co ty kurwa, wejść nie umiesz. Tak z tobą źle. Chyba na emeryturę wypierdalaj, Altairze. O, flaga widać tam. O, wzrok pijanego orła. Uuu. Tam jest jakiś łucznik. O. O, o. Dawaj. Dobra. Tutaj mamy z głowy punkt obserwacyjny. Może jakieś zadanie się wyłowi. Znaczy on mówi gdzieś tam iść, kurwa, ale ja tam nie ogarniam. I co? I dupa, kurwa. Hehe, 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 kurwa, idioci. Ej, co jest, kurwa? Teren strzeżony, czy co do kurwy nędzy? A, ten. Ten, jak on? No. No chodź tu, brudasie. O ty, o, w jajko dostał. No leć. Ty kurwa, no. Czaicie to w ogóle? O ty kurwa. Leć. Ej, no kurwa. No zaraz będzie ze mną źle. Nie, no nie, to są żarty. O kurwa. Chciałem go zrzucić, ale kurwa nie wychodzi coś. O, o to chodziło. Haha. A. I o to kurwa chodziło. Le. Ty też polecisz, suko. Haha. Bladebeliiar uczy latania. Za darmo. Wystarczy zgłosić się. Napisać wiadomości prywatnej. Z chęcią odpiszę. To chcę polatać. Każdego nauczę. Darmowa lekcja. Latania. Za free. Każdy się nauczy latać. Raz polata w swoim życiu. <laughs> I koniec. Czy mu się uda, czy się nie uda już. <laughs> Tak przypierdoli <laughs> głową w krawężnik.
No i co? No i co? O! Jest chyba jakaś misja, widzę.
Błagam, pomocy!
Jakieś zadanie.
Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Spierdalaj.
Ciekawe, dokąd się
Spierdalaj. Uuu. Oj, oj, oj. No to będzie trzeba zrobić to po asasyńsku. O. Czekaj, zeskoczymy, co? Przeżyjemy? No, nie było tak źle w sumie. Kurwa, gdzie ten gość? A tu są. No, gadajcie, nie przeszkadzajcie sobie.
Pozwalają wam tak wchodzić, wychodzić. Myślałem, że forteca jest zamknięta.
Zgadza się, ale Wilhelm chce jak najszybciej dokończyć naprawy. To działa na naszą korzyść.
Sprytnie, to doskonała zasłona.
Tak czy owak skończyłem swój raport i muszę go dostarczyć.
Choć raz wygląda na to, że sprawy pójdą po naszej myśli i to nieprzypadkowo.
Cóż, Biblia powiada, Bóg pomaga tym, którzy sami sobie pomagają.
Nie ma tam nic takiego. To jedna z bajek Ezopa. Prawdę mówiąc, Biblia mówi coś dokładnie odwrotnego. Jest tam wiele wersów na temat cierpliwości i czekania na to, czy Pan zechce nam pomóc.
Cóż, moim zdaniem już się naczekałem.
Nie będę z tym polemizował.
Dobrze więc, idę.
No, chodź chuju. Odwrócisz się zaraz, pizda.
Idź przeszkadzać komuś innemu.
Co ja ci przeszkadzam? Chcę od ciebie zabrać zabaweczkę. Znaczy raport pseudo. No. I to było na tyle. Aj, pierdolę. <laughs> Hahaha. Jebcie się w dupę. Aj, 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 aj. To co, trzeba tutaj chyba zajść, nie? Ludziska. Oj, coś... Chyba zjebałem, coś czuję. Zaraz kamieniem dostanę. Łap, łap, łap się, łap się, kurwa, łap. A skurwysyny kamieniami rzucają. Gdzie ta wieża, kurwa? Ta chyba. <clears throat> To ta? No, to ta. Potem do siana się wjebiemy. Prawie jak zawsze. Albo do siana, albo do wody. W drugiej części do wody. By też można było. O, hopsa. O, i co? I co, ślimaki? Chuj wam w dupę.
Widziałeś kiedyś coś takiego?
O! O!
Ja nie.
Ja nie.
A co on sobie myśli?
Ja nic nie... Ja nie myślę, kurwa. Na razie. Nie ma takiej potrzeby.
Głupiec. Przed kim tak ucieka?
Aaaa! Z bara, kurwa.
Co za dziwny człowiek.
Na drabinę, debilu ty. Na drabinę.
Co on robi?
Gówno. O. Będziemy się pałętać tak, kurwa, po całym mieście. Dobra, dość tego. Dzielnica bogaczy. O tutaj tak myślę pierdolnąć. Na wieżę obserwacyjną. Będzie git. A. O. O kurwa.
Na pewno brak mu piątej klepki.
Pewnie. Nawet szóstej. I chuja w dupę, kurwa. Grzybów też mu brakuje. W dół, kurwa. No co, kurwa, co ty robisz?
Co mu się stało?
Ja pierdolę. A pierdolę te.
Nie rób tego nigdy więcej.
Wchodzenie na razie. Tere, tere. Kurwa, jakie budynki. Spierdalać, kurwa.
Dobry panie, jestem tylko starym człowiekiem.
Kończy się bieganie na światło.
Proszę bądź ostrożny.
O. Chuj, trzeba wejść jakoś. Pokombinować. Kurwa, te daszki jebane. Popierdolona konstrukcja.
Czemu się tak bezsensownie zachowuje?
Budowanie. Dawaj, no. Hop. O. No, dawaj, dawaj, kurwa. Nie opierdalaj się.
Nie wolno ci tu być. Odejdź.
O. Spierdalaj. To tobie nie wolno tutaj być. Ja tu se mogę chodzić. Jestem królem dachów, kurwa. O. A co tu się, kurwa, stało? O, chyba ta wieża. Takie mam przeczucie.
Odejdź, wieśniaku, zanim cię zmuszę!
O kurwa, za wieśniaka to ci kurwa nie daruję.
Niewierne psy? To miejsce twej śmierci!
Za wieśniaka ci kurwa nie daruję. Się połamał? Połamał się. Połamał się wieśniak.
Gin, poganinie!
Kurwa.
Bądź wreszcie cicho, nikt ci nie pomoże.
Pizda jebana. Kurwa, po dachach nie można łazić, ja mu dam, kurwa. <clears throat> Zrobimy mały ten, może. Po cichaczu go zabijemy.
Nie wolno ci tu być.
Chuja. <clears throat> Po cichaczu.
No, dawaj, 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 dawaj. O, o, odwróć się. <clears throat> Odwracaj się. Kurwa.
Kmiocie!
O, biedactwo. Się wykrwawiło. A to pizda z niego. <laughs> Się przewrócił, się nadział na mój scyzoryk. O! No kurwa, no co to jest? Zadań żadnych nie ma. Może tutaj, kurwa. Bardziej. Ja nie lubię takiego szukania, kurwa. Trochę to mnie irytuje. Sium, bum. Siano. Dawaj no. Trzeba czekać, kurwa, przez jakiś czas. Jak jest się poszukiwanym. Modlimy się, modlimy się. Nie mam czasu, gościu, cię ratować. O. Przestań, proszę. Tampon mi w dupy wypadł.
Jesteśmy zbyt pobłażliwi dla wrogów. Jedną ręką walczymy z nimi, drugą chcemy